Pochowamy was w autentycznej, czystej marokańskiej ziemi. Zamówcie w ciągu 24 godzin i skorzystajcie z 50% zniżki. Co z nią będzie?
Elle va où?
Ah. Mensen die sterven, die gaan naar het paradijs, inshallah.
Ludzie, którzy umarli, idą do raju. Mówię o samolocie.
Non mais je parle de l'avion. Elle va où?
Dokąd? Do Maroka.
Ah, au Maroc.
Quoi?
Dlaczego?
Je sais pas, parce que elle vient de là-bas.
Nie wiem. Bo stamtąd pochodzi.
J'ai jamais été là-bas.
Nigdy tam nie byłem. Czemu nie można pochować jej tutaj?
Pourquoi elle peut pas se faire enterrer ici?
Tu veux lui dire quelque chose?
Chcesz jej coś powiedzieć?
Hmm?
نيا مومو تايت برشانة إذا برشانة تبرشا جيرانا نيا مومو خطايجي هندومو بوبو في الميديا قهوة في الصينية.